No, spójrzcie, jaka zima. No, to są chyba ostatnie podrygi. No jest jeszcze co prawda styczeń, ale tego śniegu napadało i jeszcze ma napadać. No, jest zima. Wszystko ma swoje prawa, tak? Drep, tup, chrup, chrup, chrup. O, słyszycie? Jak skrzypi śnieg? No, o. <laughs> O, spójrzcie, jak z gałązek sypie śnieżek. Ha! Wiaterek trochę machnie i już spada śnieżek z gałązek. Pójdę sobie tutaj kawałek tą ścieżką. Ojej, widzicie kurkę? Białą kurkę? No to właśnie z tego domku tam przychodzą do tego <laughs> ala parku. No. O, tutaj drugi domek. No, ale chyba się wrócę, zawrócę się do tego parku. Zobaczymy, może będą kurki. No. A zobaczcie, każde drzewo jest inne, prawda? No właśnie. Tak jak bursztyn nigdy się nie powtarza w swojej okazałości. Tu, gdzie jestem, w Münchberg, to o godzinie 16 znowu ma spaść następna dawka śniegu. O, weszłam już tutaj po tych schodkach. No. O, troszeczkę wiaterku i śnieg spada. Widzicie to, prawda? No właśnie. Fajnie. Trochę spojrzenia w górę. O, tak to wygląda, jak patrzymy do góry. Tak wyglądają drzewa. Mi się bardzo podoba. Super. No. O, a tutaj te ławeczki czekają na wiosnę, lato, żeby odpocząć sobie na świeżym powietrzu i popatrzeć sobie w niebo. No tak.
No to co? Nie ma kurek. Jest chyba dla nich za wysoki śnieg. O, ośnieżona ławeczka. No. Kończymy filmik. A tutaj następne ławeczki. Tu jest ich trochę. Można się na nich nawet i położyć. A tutaj taki mały plac zabaw. Zobaczcie, jakie wysokie krzesła. No, dla wielkoludów. A tu słoń, zjeżdżalnia. O, huśtawki, bujawki. No, dzieci mogą tutaj przyjść i się pobawić. O, jak fajnie. Nadaje się do szkicu. No, super. No dobra, schodzę już. Schodzę już. Zrobiłam rundkę i może pójdę do centrum miasta. No to co? Podobał Wam się filmik o zimie? <laughs> Lajkujcie, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia do następnego.